Może dla dziewczyny, piękny kawalerze?
iPhone'ika.
Poproszę wszystkie. Ile za te, babciu?
iPhony? Kilkanaście tysięcy.
Złot.
10 koła to za mało.
Piękny kawalerze.
Nie świruj, tylko przynieś mi ładowarkę.
Dobra kobieto.
You waste all of your time covering up your tracks. Spend all your days running away. Now you gotta watch your back.
Nie da się ukryć, że na przełomie ostatnich lat smartfon jest nieodłącznym elementem funkcjonowania w społeczeństwie, nie tylko społeczeństwie fizycznym, ale również i społeczeństwie, przede wszystkim społeczeństwie internetowym. Na ten moment nie wyobrażamy sobie wyjść z domu bez smartfona, aby mieć dostęp do portali społecznościowych, aby mieć dostęp do streamingu, do swojego konta bankowego, czy chociażby gier mobilnych. Ale czy na przełomie ostatnich lat faktycznie smartfony stały się aż tak dobre? Zapraszam na 10 powodów, które według mnie nie do końca napawają optymizmem, jeżeli chodzi o rynek smartfonów, a już szczególnie uwzględniając rok 2021. No i rzecz jasna, standardowo jak w tego typu filmach jest to ranking w pełni subiektywny, więc jeżeli macie jakieś inne argumenty przemawiające za bądź przeciw, to rzecz jasna na końcu filmu gorąco zachęcam do sekcji komentarzy. A teraz, jak ja to mówię? Do rzeczy. Zacznijmy od najbardziej banalnego powodu, jakim są ceny. Nie da się ukryć, że smartfony w dalszym ciągu cały czas rosną. Rosną nie tylko jeżeli chodzi o przekątną ekranu, ale również, a przede wszystkim ceny. Doskonale pamiętamy rok 2009, 2010, kiedy flagowy smartfon można było kupić w kwocie plus minus 2000 zł. W roku 2021 za 2000 zł albo dostaniemy XX flagowca, albo mocnego średniaka pod każdym względem, jeżeli chodzi o wydajność, ekran, specyfikację i pozostałe komponenty urządzenia. Z jednej strony możemy powiedzieć, panie, przecież to inflacja. I tak, z drugiej jednak pozwoliłem sobie zweryfikować, jak wyglądały ceny w momencie wydania pierwszego iPhone'a. Rzecz jasna, pierwszy iPhone oficjalnie w Polsce się nie pojawił, ale też moglibyśmy to zestawić, jak wyglądała cena pierwszego iPhone'a, biorąc pod uwagę średnią krajową w Polsce oraz cena iPhone'a 12 Pro Max w wersji podstawowej wraz z zeszłoroczną średnią. Oczywiście jestem świadomy, że średnia to średnia, a mierzenie jej to tak jak podawanie długości penisa od kręgosłupa, ale innej opcji nie ma. Oczywiście możemy ewentualnie wziąć pod uwagę medianę, no ale ogólnie trzeba to zaznaczyć, że zamysł oraz kwoty będą bardzo zbliżone. A teraz posłuchajcie. iPhone w 2007 roku w wersji 16-gigabajtowej kosztował $599. Wówczas dolar stał po 2,80. Była to kwota 1677 zł plus podatek VAT. Daje to w Polsce około 2100 zł. Wówczas średnie zarobki w Polsce wynosiły 2690 zł brutto, co dawało 1900 netto.
Przypominam, średnia to średnia, czyli przeciętna polska wypłata starczała na 92% iPhone'a. A jak wyglądało to w zeszłym roku? iPhone 12 Pro Max w wersji podstawowej to wydatek 5699 zł oraz 4199 zł iPhone 12 podstawowy. Zarobki w Polsce to 5370 zł brutto, czyli około 3900 zł netto, czytaj na rękę. Krótko mówiąc, iPhone 12 Pro Max jest odczuwalnie droższy niż standardowa polska wypłata, ale uwzględniając cenę iPhone'a podstawowego 12, jest to znowu na wzór 92% wartości jednego iPhone'a. No i absolutnie tutaj nie chcę się bawić w politykę, bo nie znam się na tym, jednak patrząc na te ceny, wychodzi na to, jakby się nic nie zmieniło. Okej, średnie zarobki rosną, wszystko jest super, ale wprost proporcjonalnie rośnie cena sprzętu. Po drugie, nadmiar modeli, a szczególnie uwzględniając smartfony od Xiaomi oraz Samsunga. Ile to już razy dostałem maile bądź wiadomości od osób, które zastanawiają się nad wyborem jednego, drugiego, trzeciego, czwartego, piątego, dziesiątego czy 20. smartfona. Smartfonów u niektórych producentów jest po prostu za dużo. Z jednej strony fajnie, producenci dają nam ogromny wachlarz możliwości i wyboru. Z drugiej jednak, czy to nie utrudnia wyboru? Gdyby ktoś dzisiaj przyszedł do mnie do domu i powiedział: Bartek, masz do wybrania jednego Xiaomi i jednego Realme, który wybierasz? To mimo wszystko ta decyzja byłaby zawężona i byłaby prostsza niż podać 20 telefonów tych, 20 telefonów tych, no i teraz królu złoty wybieraj. Mam wrażenie, że u niektórych producentów tych telefonów jest za dużo, być może się mylę, przez to niektórzy nawet rezygnują z zakupu danego producenta smartfonów, ponieważ nie są w stanie wybrać i szukają telefona tam, gdzie jest tych modeli mniej i są prościej sklasyfikowane. Po trzecie, im większy, tym lepszy. Nie do końca rozumiem tego, choć niejednokrotnie wypowiadałem się na temat rosnących smartfonów, nie podoba mi się to. Oczywiście ja nie mówię, żeby smartfony wróciły do przekątnej 3-4 cale, ale takie optimum 5,5-6 cala moim zdaniem byłoby to w zupełności wystarczający poziom, aby usatysfakcjonować większość klientów. Na początku rośnięcia tych smartfonów duże telefony były przede wszystkim kojarzone z telefonami drogimi. Na ten moment już nawet tanie telefony, czytaj 1000, 1200 zł, są już duże. Mam wrażenie, że jest takie niepotrzebne przeświadczenie, że lepiej jest zapłacić mniej za więcej, niż więcej za mniej. No bo wiecie, tak jak zresztą mówiłem subiektywnie na temat smartfonów, lepiej jest kupić telewizor z większą przekątną niż z mniejszą. Po czwarte, brak innowacji oraz stagnacja. Nie da się ukryć, że od momentu 2007, kiedy smartfon zaczął wyglądać tak, jak wyglądają aktualne telefony komórkowe, była to w jakimś tam stopniu rewolucja. Nie chcę tutaj wchodzić w tematy, czy Apple coś wymyśliło na nowo, bo nie wymyśliło, po prostu spopularyzowało to, co było już znane od wielu, wielu lat.
Jednak od tego czasu co się zmieniło? Mamy lepsze ekrany, mamy większe ekrany, mamy większe baterie, mamy lepsze aparaty fotograficzne i mamy szybsze procesory. Więc w cały czas mam wrażenie, że jest to tylko swojego rodzaju ewolucja, a mam wrażenie, że pierwszą rewolucją, która nastąpi na rynku smartfonów, kiedy? Nie wiem, będzie to temat związany z baterią. Czy to będzie grafen, czy cokolwiek innego, nie wiem, jednak po pierwsze, musi to być dostępne dla mas, po drugie, nie może być to zbyt drogie, no i po trzecie, musi być to dostępne na tak szeroką skalę, aby nie było problemów z zakupieniem danego urządzenia, tak jak chociażby jest od ponad półtora roku poprzez obecną sytuację na rynku. Po piąte, ekologia, czyli zawartość opakowania. Cholernie mi się to nie podoba, a jednocześnie wmawianie ludziom, że to ekologia, pchając osobne ładowarki w innych kontenerach, w innych opakowaniach i sprzedając je za 100, 200 czy 300 zł, to jest chore. Tego typu historię rozpoczęło Apple, potem poszedł w to Samsung, Xiaomi, choć w Polsce się ogarnęli i do Mi 11 taka ładowarka była dołączona. Mam wrażenie, że działa to trochę na zasadzie kupowania gry za pełną wartość ceny. Czytaj, masz grę na PlayStation 5 za 350 zł, przyjmijmy. Pomijam fakt, że to jest cena i tak bardzo duża jak za grę. I teraz kupisz tę grę, a potem jeszcze dodatkowo dokupujesz płatne DLC, jakieś mikropłatności są zaszyte w grze. No niepotrzebnie, skoro wydajemy nawet te 2, 3, 4 tysiące złotych za smartfon, no to oczekujemy, żeby ta ładowarka, słuchawki, które również coraz częściej nie są dodawane do opakowania, znajdowały się w tym, ale nie, cross-selling musi działać i sprzedaż opcjonalna, dodatkowa dzięki temu kwitnie, dzięki temu producenci mogą zarabiać więcej. Podpunkt szósty, aktualizacje. Oczywiście tutaj nie mówię o firmie z Cupertino, bo ci starają się utrzymywać aktualizacje na jak najwyższym poziomie. Już 5-6-letnie smartfony dostają wsparcie do nowych wersji oprogramowania. Niestety nie do końca to samo można powiedzieć o producentach smartfonów z Androidem. Ja wiem, tam są inne procesory, tam są inne nakładki i to może utrudniać proces aktualizacji oraz ilość sprzedanych egzemplarzy. Wiadomo, jeżeli sprzeda się 10 tysięcy smartfonów, to nie do końca będzie się chciało wspierać aktualizacjami telefon przez najbliższe 4, 5, 6 lat. Jednak Samsung już też poszedł po rozum do głowy, gwarantując nam 3-letnie wsparcie aktualizacjami wybranych modeli, ale tak na przykład ostatnio omawiana Sony Xperia 1 Mark III podobno ma dostać aktualizację na rok, maksymalnie na 2. Telefon za 6000 zł. Spoko? No, wydaje mi się, że nie. Kolejny temat to minimalizm ponad funkcjonalność. Ile to już się nasłyszeliśmy tego, jakoby smartfon jest super cienki, jest super lekki, kosztem usunięcia jacka, kosztem usunięcia wodoszczelności, braku sloty na karty pamięci, niepotrzebnego odchudzania. Bo wiecie, elektronika jak ludzie, aby to się sprzedało, musi być sexy. 8. Cyferki, cyferki i jeszcze raz cyferki. Mam wrażenie, że w ostatnich latach działa to trochę mniej, ale widzę też ten trend, że te cyferki przeskakują na inne komponenty urządzenia. Zauważmy proszę, że kiedyś chwalono się ilością rdzeni, ilością RAMu.
Rozdzielczościami ekranów. Teraz cyferki przełożyły się na częstotliwość odświeżania ekranów. Od dłuższego czasu bawimy się w cyferki, jeżeli chodzi o baterię. A jak dobrze wiemy, nie ma to nic wspólnego z ogniwem, bo optymalizacja, procesor oraz wszystkie inne czynniki, które działają w tle, są odpowiedzialne za długość działania na baterii. No moim zdaniem lepiej się skupić na korzyściach płynących z posiadania danej cechy przez produkt, a nie na samych cechach. Podpunkt dziewiąty, który po części możemy połączyć z przedostatnim tematem, który poruszałem, bateria. Smartfony mają bardzo dużo funkcji, smartfony oferują niesamowicie dużo, stając się naszymi mobilnymi komputerami kieszonkowymi, jednak mocno to wpływa na drenowanie ogniwa. I żeby otrzymać smartfon z bardzo dobrą baterią, albo się to wiąże z kupieniem wielkiego kloca pokroju M51, albo doładowywaniem go 2, a nawet 3 razy dziennie. Niestety, dopóki technologia nie pójdzie do przodu, dopóki popularyzacja lepszych ogniw nie wejdzie do sprzedaży, tak do tej pory rynek ładowarek będzie kwitł. I niech kwitnie, jeżeli producenci smartfonów nie są w stanie sobie z tym poradzić, to niech inne firmy na tym zarabiają. Podpunkt ostatni, przesyt funkcjonalności. Możecie pytać, o Boże, głupoty gadasz, przecież mamy tyle możliwości w naszym smartfonie. Super. Ale teraz spójrzcie w lustro i zastanówcie się, kto z Was korzysta ze 100% funkcji naszego smartfona. Czy z każdej funkcji korzystasz na co dzień? Ba! Czy chociaż z połowy z tych funkcji, które miałeś i masz w smartfonie, skorzystałeś? Czy czasami nie jest tak, że jeżeli kogoś spotkasz i ktoś Ci mówi, żebyś włączył to, to i to, nie do końca wiesz, jak to zrobić? Ano wszystko wynika z tego, że dostajemy bardzo dużo, okej, fajnie, bo to jest, ale dla nas jest to taki element opcjonalny, bo i tak z tego nie skorzystamy. Z czego najczęściej korzysta przeciętny użytkownik telefonu? Z dzwonienia, Messengera, WhatsAppa, oglądania filmów, przeglądania portali społecznościowych, pstryknięcia fotki, słuchania muzyki. I to jest chyba najważniejsze. W tych funkcjach się skupiamy, a ograniczamy wszystkie inne. A jak dobrze wiecie, tych funkcji jest kilkaset, a nie kilka. No dobrze, moi drodzy, z mojej strony byłoby to wszystko. A co Wy myślicie na temat smartfonów w 2021 roku? Co jest z nimi nie tak? I co bardzo Wam przeszkadza w funkcjonowaniu danych telefonów komórkowych? Sekcja komentarzy należy do Was. Jeżeli materiał okazał się pomocny, gorąco zachęcam, choć nie zmuszam, o pozostawienie tej motywującej łapy pod filmem. W tym tygodniu widzimy się dwa razy w materiale poświęconym recenzji jednego z laptopów Acera za rozsądne pieniądze oraz OnePlusa Nord 2. Tymczasem kłaniam się nisko, moi drodzy, pozdrawiam serdecznie. See ya!
You waste all of your time covering up your tracks. Hellhounds on the track. Hellhounds on the track. Spend all your days running away. Now you gotta watch your back. And that's the facts. You spend so much.